Cześć, z tej strony Dawid Dowbusz, to jest kolejny dzień z życia inwestora. Zanim przejdziemy, słuchajcie, do dzisiejszego tematu, to na wstępie chcę wam tylko powiedzieć, że nagrywamy na żywo. Żeby nagrywać na żywo, nagrywamy z telefonów, może jako podejść bliżej, bo lepiej słychać. Żeby nagrywać na żywo, nagrywamy z telefonów, żeby użyć e, internetu. E, więc jeżeli jakość będzie nie najlepsza, a jesteś pierwszy raz na tym kanale, to zapraszam Cię do obejrzenia innych odcinków, które są po prostu montowane, robione profesjonalnym sprzętem z kamery, tak? Więc y, jeszcze raz, z góry przepraszam, jeżeli internet nie dopisze e, i będzie słaba jakość. Dzisiaj spotykamy się w Sheffield, e, jesteśmy właśnie w DoubleTree by Hilton. Jest to miejsce, gdzie organizujemy nasze spotkania, tak? Więc chciałbym dzisiaj troszeczkę porozmawiać o relacjach biznesowych, ale również o przyjemnościach, tak? Więc w tym miejscu trzeciego lipca odbędzie się nasze kolejne spotkanie Asbiro Investors Sheffield. Więcej na ten temat dowiecie się niebawem, kiedy utworzymy wydarzenie. Wydarzenie utworzymy na moim fanpage'u oraz na fanpage'u Asbiro Investors Sheffield. Wydarzenia, jakie organizujemy, są to jedne z największych na świecie wydarzeń, gdzie się ludzie spotykają w celach biznesowo-inwestycyjnych, nie licząc Polski. E, więc mamy być z czego tutaj dumni. E, I troszeczkę powiem Wam o efektach z mojej własnej historii e, tych spotkań, tak? E, zanim przejdziemy, jak już jesteśmy, tam mieliście główne wejście, jak przyjedziecie na, to, na ten event, wcześniej musicie e, zabukować bilet. Bilety będą dostępne prawdopodobnie pod koniec tego tygodnia. E, wchodzicie tutaj, wchodzicie zaraz e, przy, przy wejściu, e, tu macie główny hall. Na samym końcu będzie rejestracja. Zanim przejdziecie do rejestracji, jeżeli ktoś będzie wcześniej, tutaj jest po prawej mojej stronie jest restauracja, z której możecie sobie korzystać. I zmierzając prosto na samym końcu będą nasze tutaj hostesy, dziewczyny, które pomagają przy spotkaniach, będą prowadziły rejestrację, będą dawać identyfikatory osobom, które już się zarejestrowały, tak? Więc cała, cały ten parter praktycznie należy do nas. Tu będziemy mieć osobno otwartą sekcję barową, ciasta, kawy, tu będzie recepcja. Akurat tam teraz nie wejdziemy z tego względu, że e, jest przygotowane jakieś wydarzenie i tam jest gigantyczna sala, która ostatnio pomieściła czterysta osób, z tym, że było tak dużo osób, że brakowało tlenu dosłownie. E, I w tym wypadku będziemy chyba celowali, żeby nie robić większych spotkań niż trzysta osób. Teraz tak, Jedna bardzo ważna rzecz. Idea, słuchajcie, tych spotkań, ja je robię od paru lat. E, nie biorę z tego ani jednego funta. Nie wypłacam sobie żadnych pensji, ani żadnych dywidend. To co nie znaczy, że nie, nie zarabiam na innych moich biznesach. Ale ta idea była stworzona tylko po to, żeby dawać też coś ludziom. Robimy to charytatywnie. Ja wraz z wolontariuszami wkładamy w to masę pracy po to, żeby nasza tutaj przedsiębiorczość i nasza Polonia bardziej się integrowała, tak? Więc ja tworzę ten klub, ale również wy tworzycie ten, ten klub. Więc również chcę podziękować wszystkim sponsorom, bo każdy funt, który zarabiamy na tym, inwestujemy, reinwestujemy w kluby. Dzięki temu też powstało więcej takich klubów w Wielkiej Brytanii. Poza Wielką Brytanią mamy kraje skandynawskie, Norwegia, Szwecja, Niemcy oraz otwierają się nowe kluby tak naprawdę na, na świecie, tak? Więc cała idea jest tworzona po to, żebyśmy mogli się jednoczyć, żeby Polonia na całym świecie się jednoczyła i mogli ze sobą nawzajem współpracować. Teraz po co takie eventy są? Tak naprawdę ludzie są zaprogramowani przez szkołę, żeby iść do szkoły, lekcja, temat, siedzisz cicho w ławce, posłuchałeś to, co ci nauczyciel powiedział, idziesz do domu. To jest, słuchajcie, jedna tylko z tych części, czyli po prostu wykładowcy, którzy się pojawiają. A wykładowcy, jacy będą teraz na trzeciego lipca, to jest sobota, na tym evencie, będziemy gościć eksperta, każdy z nich ma wieloletnie doświadczenie w swojej dziedziny i będziemy gościć eksperta z dziedziny kryptowalut, metali szlachetnych oraz inwestowania na giełdzie obligacji i akcji. Do tego ja będę miał ostatni swój wykład, gdzie będę poruszał tematy związane z inwestowaniem na brytyjskim rynku nieruchomości. Będzie to temat głównie dla początkujących, czyli jak zacząć, co, gdzie, ile i na czym możemy zarabiać. Więc będą cztery tematy, są to, słuchajcie, te tematy antyinflacyjne, tak? Czyli co trzeba robić, żeby po prostu uciekać z naszymi pieniędzmi, żeby ich nie trzymać. Dlaczego? Nie trzymać ich pod poduszką. Dlaczego? Bo inflacja szaleje, szaleje, słuchajcie, w czasach kowida. Państwa drukują na potęgę pieniądze i jeszcze was zakłamują, bo mówią wam, że inflacja jest pięć procent, sześć procent, siedem procent, a wydrukowane załóżmy zostało w jakimś kraju siedemnaście procent, dwadzieścia procent gotówki. Inflacja jest tak duża, jak tyle, ile zostało tych pieniędzy wydrukowane, no bo po prostu został rzucony pieniądz na rynek. I już zaczynają szaleć ceny surowców, drewna, metali, e, kruszców. Zobaczcie, co się stało z kryptowalutami. Dlaczego tak się dzieje? Bo po prostu ludzie uciekają z tymi pieniędzmi, nie chcą trzymać pieniądze, bo możemy się pewnego dnia obudzić, że po prostu stracą swoją wartość, tak? Możecie sobie przez, prześledzić na przestrzeni dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu lat, ile na przykład za tego samego funta mogliście kupić w tamtych czasach, a ile możecie za tego samego funta kupić dzisiaj. E, więc wiele na przykład ludzi się cieszy, że załóżmy trzymali srebro, trzymali złoto, e, jak mocno im to poszło do góry, bądź nieruchomości, czy cokolwiek innego, co miało e, wartość w czasach, kiedy to kupowali lata temu. Ale tak naprawdę Porównując te wartości, załóżmy srebrne monety, złote monety kosztowały kwotę X dwadzieścia lat temu i za tyle złotych monet mogliśmy kupić, załóżmy, tyle nieruchomości. Więc może się okazać, że dzisiaj dalej jesteśmy w stanie za tyle samo złotych monet kupić tyle samo nieruchomości, tak? Czyli tak naprawdę wartość prawdziwych aktyw się nie zmieniła. Jeden do jednego dalej tak to wygląda, tak? Tyle samo było złotych monet wtedy, za jeden dom tyle samo złotych monet przykładowo jest dzisiaj. Po prostu pieniądz stracił swoją wartość nabywczą i traci ją nadal, a teraz traci ją w bardzo szybkim tempie. Więc tak, spotykamy się po to, żeby posłuchać bardzo ciekawych wykładów, które mogą pomóc nam w życiu, żeby zabezpieczać swoją przyszłość, bo po to też żyjemy, pracujemy, żeby budować bezpieczeństwo dla siebie, dla naszych rodzin i dla naszych potomków. Więc to jest jedna część, ale uwaga, najważniejsza część, najważniejsza część to jest ten networking, żebyśmy my się nawzajem poznawali. Po to, słuchajcie, mamy również, budujemy super nastrój, będzie D J, czyli w tej części będzie również D J, będzie rozłożony specjalnie parkiet, żeby można również mieć trochę rozrywki, ale kto się nie lubi poruszać, ma tutaj całe te dwie sekcje, gdzie można spędzić przy kawie, przy herbacie, przy, czy przy piwie, kto co lubi, poznając innych ludzi. Tego, słuchajcie, się trzeba najbardziej w życiu nauczyć. Relacji, budowania relacji z innymi osobami, tak? Tutaj mogę Wam poli-, po-, polecić książkę Dale, Dale Carnegie, Jak zjednać sobie ludzi. To jest jedna z najważniejszych książek, jaką w życiu przeczytałem. Na moim przykładzie, ja, słuchajcie, jak zaczynałem robić te eventy, zaczynałem je robić jeszcze w tak zwanej przysłowiowej remizie. Przychodziło po kilka osób, kilkanaście, później już było po dwieście osób, nie mieściliśmy się w remizie, postanowiliśmy podnieść to na wyższy poziom, zrobić, zacząć robić spotkania w hotelach. Wtedy jak przychodzili do mnie, e, uczestnicy spotkań na dwieście osób, to było lata temu, jedna osoba, e, podnosiła rękę, że ma nieruchomość. Dzisiaj większość osób ma albo już biznes, albo ma nieruchomości, albo chce coś zacząć, tak? To też nie jest, słuchajcie, dyskwalifikacja dla tych, których nie zaczęli, bo nie każdy był świadomy, nie każdy był edukowany finansowo czy biznesowo, każdy ma swój etap w swoim życiu, więc tutaj nie ma ludzi, którzy będą was oceniać po stanie waszego majątku czy po stanie waszego portfela. Jest wzajemny szacunek, przychodzą ambitne osoby, e, i każdy, kto przychodzi na ten event, jest po prostu w szoku, bo w miejscu, w którym on, załóżmy, dzisiaj żyje, z ludźmi, którymi się on otacza, czy w pracy, gdzie jest, nie ma takich ludzi, którzy wysłuchają, e, jego opinii, nie będą go krytykować, doradzą mu, z chęcią mu, z chęcią dadzą mu jakieś wsparcie, e, i takich miejsc tak naprawdę ciężko znaleźć na świecie. Więc to jest naprawdę unikatowe, e, unikatowe spotkania. Na moim własnym przykładzie poznałem tutaj wspólnika, z którym bud-, zbudowałem i sprzedałem, e, osiedle. Poznałem tutaj, e, rzeczoznawcę, który dał mi kontakt do, e, Świetnej firmy architektonicznej, która zajmuje się ogromnymi projektami, blokami, osiedlami, coś, co ja właśnie dzisiaj potrzebuję. Kontaktów, których mi brakowało, tak? Osób, które mogą mi fizycznie pomóc w moim biznesie, które mają gigantyczne po prostu doświadczenie. Poznałem kolejną kobietę, Agnieszkę z Hull, która dała mi kontakt do już brokerów, którzy są na całkiem innym poziomie, którzy już dealują z bankami z Londynu, z City. Coś, co mi się fizycznie przydaje, gdzie mogę całe moje portfolio wrzucić na jeden produkt finansowy do jednego banku i mam całkiem inny dostęp do kredytów deweloperskich czy kredytów na zasadzie build to let, czyli wybudowanie bloku mieszkalnego, to co teraz robimy, a następnie wzięcia na niego po prostu mortgage, buy to let, tak jak wy robicie na zwykły dom. Tak samo my robimy teraz skalę i idziemy w tym kierunku, żeby stawiać z żoną bloki i robić z nich po prostu bloki na wynajem, tak? Dzieląc je na dwadzieścia, dziesięć, piętnaście flatów, w zależności od tego, jaki to jest projekt. Więc ja plus to i plus tak naprawdę masa małych innych rzeczy, tak? Paweł Trofimuk przyszedł mi teraz szybko do głowy, tak? Pełno, pełno różnych aplikacji, które mogły mi w życiu pomóc, tak? Revolut jak wszedł, ja od razu takie rzeczy, gdzie nie jestem załóżmy I T, od razu mogłem mieć i wprowadzać w swoje życie, które znacznie mi ułatwiały, tak? Jakub, który jest za kamerą, przyszedł jako wolontariusz, przyszedł jako wolontariusz i od tamtego momentu zaczęliśmy współpracę, rzucił pracę, swój etat dla mnie. Nie wiem, czy jest z tego zadowolony, czy nie jest z tego zadowolony, ale siedzi tutaj ze mną przez te wszystkie lata i zobaczcie, ile dzięki temu mogliśmy się rozwinąć. Ja się nie znam na sprzęcie, nie znam się na YouTubie, na wielu rzeczach się nie znam, ale otaczałem się ludźmi, którzy są ekspertami, każdy w swoich dziedzinach i po prostu mając ekspertów wokół siebie, my możemy po prostu iść przez to życie z górki, tak? Iść jak, jak, jak wbijać się w to życie jak nóż w masło. Więc o to w tym wszystkim chodzi najbardziej. Nie o to, że ty przyjdziesz, wysłuchasz wykładu, to jest tylko jedna część. Ale o to, kogo ty dzisiaj na tym spotkaniu poznasz, z kim ty relacje zawiążesz, z kim zaczniesz inwestować, może zaczniesz sam inwestować, to już nie ma znaczenia. Więc trzeciego lipca spotykamy się właśnie tutaj w Sheffield, DoubleTree by Hilton. Również, słuchajcie, po to są te wydarzenia w takich miejscach, bo dużo osób przyjeżdża z zagranicy. Mieliśmy gości z Kanady, ze Stanów, z Australii, Skandynawii, Niemiec, Holandii, Szwajcarii, z Włoszech, z Grecji, e, więc z Hiszpanii, więc tak naprawdę nie wiem jeszcze z jakiego kraju Polonia tu jeszcze nie była. Wiem, że jeszcze z Rosji chcieli Polacy przyjechać, więc naprawdę można poznać masę ciekawych ludzi, nie tylko Polonię, tutaj z Wielkiej Brytanii. Więc jak ktoś do mnie pisze w komentarzach: Dawid, kiedy zrobisz spotkanie w Londynie, albo Dawid, kiedy zrobisz spotkanie gdzieś tam indziej, w Szkocji. Słuchajcie, to jest, jesteście na wyspie, dla was to jest tylko parę godzin. Pomyślcie, co człowiek musi, jak człowiek musi być chętny na takie spotkanie, co musi zrobić, żeby na przykład lecieć tutaj z Kanady, żeby przyjechać na nasze jednodniowe spotkanie, bo co innego są te trzydniowe.
E, czy dwudniowe jak mamy, tak? To już jest większy sens, bo przyjeżdża na parę dni, ale ludzie nawet przyjeżdżają z drugiego krańca świata, żeby przyjść na to nasze jednodniowe eventy. Więc trzeciego lipca mamy tutaj nasze spotkanie Asbiro Investor Sheffield. Następnie weekend, to był dziesiątego, jedenastego lipca. E, mamy nasze warsztaty Dowbusz Property, również w tym samym miejscu. E, w poniedziałek dla osób, które będą na dwudniowych warsztatach. Pojawiamy się na lokalnych tutaj moich projektach, więc będziemy mieć dodatkowy dzień jeszcze w poniedziałek po projektach. Później udajemy się w poniedziałek jeszcze do gdzieś na wspólny jakiś obiad, żeby również z, z Wami spędzić więcej czasu i odpowiadać na Wasze pytania. Kolejne duże wydarzenie, jakie już znamy termin, jest to konferencja Biznes Bez Granic. Jest to weekend, piątek, sobota, e, niedziela, to są okolice dziesiątego października. I tam mamy, słuchajcie, masę e, znanych wykładowców, e, znanych e, również e, bardzo na YouTubie. Po co takie znane postacie przyciągamy? Po to, że znane postacie przyciągają ludzi, przyciągają kapitał. I tamta impreza różni się o tyle, że tam się spotykamy na trzy dni. Trzy dni razem ze sobą spędzamy, e, plus w piątek mamy przywitanie, mamy parę wykładów. Ja rozpoczynam moim wykładem, gdzie będę wykładał na temat skalowania biznesu, budowania dużego biznesu, pozyskiwania inwestorów, jak takie spółki zawiązywać, więc to będzie mój temat na, na piątek. W sobotę zaczynamy jedną z najważniejszych części, czyli Dragon's Den. Dragon's Den w październiku, w sobotę będzie polegał na tym, że osoby, które się zgłoszą, wyślą maila do nas ze swoją prezentacją, będą mogły przedstawić swój biznes, swoje, swoje pomysły i będą mogli pozyskać partnera, inwestora czy klienta, w zależności od tego, co potrzebują. Więc my tworzymy dla Was platformę, gdzie Wy możecie się wznosić, gdzie możecie budować i nawiązywać kontakty, budować swój biznes, tak? I dlaczego to, słuchajcie, robimy? Dlatego, że komuś się może to podobać, komuś się może nie podobać, chociaż mieszkam w tej Wielkiej Brytanii, dalej się czuję patriotą. Jak ja tutaj przyjechałem, na początku pracowałem na magazynie, to mnie serce bolało, jak o nas wtedy myśleli, że Polak to jest zmywak, Polak to może tylko pracować na, na szparagach, na polu, na truskawkach. I ja się wtedy zawsze zastanawiałem, co trzeba zrobić, co się ma stać, żeby to się w świecie zmieniło. I strasznie mnie bolało, jak o nas myśleli jako o kraju trzeciego świata, aż w końcu doszedłem do wniosku, że sami coś musimy po prostu robić. Więc ty i ja, my musimy tą budować przedsiębiorczość i dzisiaj ten świat już całkiem inaczej wygląda. Już dzisiaj ludzie wiedzą, że Polacy to jest naród bardzo pracowity, bardzo przedsiębiorczy, e, gdzie powstaje masa biznesów, bo jesteśmy w, na samej top liście, jeżeli chodzi o e, otwieranie i prowadzenie biznesów w tym kraju, ale nie tylko. W Stanach długo się utrzymywaliśmy na pierwszym miejscu, potem nas y, Rosjanie przegonili, więc mamy tą przedsiębiorczość, pokazujemy, że możemy gdzieś pojechać i od zera zaczynać i budować tak naprawdę świetną przyszłość dla siebie i dla potomnych. I my właśnie po to to robimy, bo raz sami na tym dużo korzystamy poprzez relacje i kontakty. Ja jestem tutaj świetnym przykładem. Nigdy bym nie był w tym miejscu, gdzie jestem, gdyby nie ludzie, których w życiu poznałem. I to samo dajemy w zamian, tak? Bo też nigdy nie wiem, co mi się przydarzy za rok, dwa, pięć, dziesięć i gdzie mnie ta ścieżka poprowadzi. Więc najważniejsze, biznes i relacje, a przy okazji bukujcie tutaj nocleg, bo będzie relaks. Zostajemy tutaj do około godziny pierwszej w nocy, więc mamy sporo czasu na to, żeby ze sobą spędzić, porozmawiać, bliżej się poznać. To było na tyle. Pozdrawiam Was w ten słoneczny dzień z naszej słonecznej wyspy. Pozdrawiam Was jeszcze raz. <laughs> Cześć, Dawid Dowbusz.